Witam Ciebie ponownie. Dzisiaj rozmawiamy o talencie naprawianie. Jest to talent z domeny działania. Są to nasze rączki, nóżki, talent, który pomaga, że coś się dzieje, coś się naprawia, coś się polepsza poniekąd też, ponieważ to jest jego intencja, to jest jego motywacja do działania, żeby coś działało sprawnie, czy to ludzkie życie, czy to mechanizm, czy jakaś teoria. Po prostu taka jest intencja talentu naprawianie. Posłuchajmy. Osoby o tym talencie są biegłe w rozwiązywaniu problemów. Potrafią zidentyfikować przyczynę i naprawić sytuację. Więc uwaga, uwaga, uwaga. Jeżeli jesteś osobą, która posiada talent naprawianie, podejrzewam, że wiele razy Ci się zdarzyło, że ludzie nie do końca rozumieli, dlaczego to Ty jesteś zawsze człowiekiem, który widzi dziurę w całości. Dlaczego Ty zawsze znajdziesz, co nie działa. Dlaczego jak ja chcę coś zrobić, to Ty mi wskażesz, dlaczego to się nie uda. Uwaga, i tu podkreślam czerwoną linią. Jeżeli nie byłeś świadomy wcześniej, że to jest Twój talent, to pewnie przez większość życia byłeś postrzegany jako osoba, która właśnie widzi dziurę w całym. Ważna jest druga medal, druga strona tego talentu, że naprawianie nie tylko widzi ból, nie tylko narzeka, nie tylko uprzedza i ostrzega, ale też widzi rozwiązanie. I intencją talentu naprawiania nie jest tylko zauważyć problem, ale jest zauważyć problem, żeby go rozwiązać. I tutaj przychodzi to działanie talentu naprawiania. Tylko często bywa tak, że na etapie, kiedy zauważamy problem, kiedy mówimy tutaj jest ból, naprawianie jest odcinane przez innego człowieka, który mówi, ty mi nie mów, co jest u mnie źle, ty nie mów, co jest źle w mojej rodzinie, nie mów, co jest źle w moim biznesie, nie mów, co jest znowu źle u mnie w samochodzie. I naprawianie wtedy człowiek z tym talentem nie może dojść do działania, ponieważ już został zablokowany przez kogoś, kto po prostu nie ma tego talentu i się obawia popatrzenia w oczy czemuś, co może nie działać w jego życiu. Więc bardzo jest ważne, żeby edukować ludzi, mówić może nawet mniej o tym, co nie działa, jeżeli masz ten talent, tylko ty o tym wiedz, powiedz komuś, co będzie, kiedy to naprawimy. Powiedz tą obietnicę, daj nadzieję, że słuchaj, ja widzę, jak to zrobić, ok? Są to osoby, które nie czują strachu przed bólem i dysfunkcjami. Właśnie, jeżeli masz talent naprawiania, dla ciebie to jest naturalne, ciebie wręcz ciągnie tam, gdzie trzeba, gdzie coś boli bądź nie działa. To są świetni lekarze, to są świetni inżynierowie, mechanicy, ludzie, którzy właśnie, których zadaniem, którym płacone jest za naprawianie czegoś, co nie działa dobrze. Większość ludzi jednak, którzy nie mają tego talentu, wolą nie patrzeć prosto w oczy swojemu problemowi, tak?
Osoby te będą szukać błędów w systemie i diagnozować dolegliwości, słuchajcie. <laughs> I to jest właśnie tak, że jeżeli mamy w otoczeniu kogoś z naprawianiem, to jest człowiek i jeżeli ta osoba nie wie, że ma naprawianie, prawdopodobnie to będzie osoba postrzegana przez wszystkich jako ktoś, kto cały czas widzi, co nie działa. Wnoszą odwagę i kreatywność w problematycznych sytuacjach. Uwaga, i to jest ta druga strona medalu, tak, że oprócz problemu widzą rozwiązania, tylko dajmy im dojść do głosu, posłuchajmy. Pragną problemów, które wymagają rozwiązania. Słuchajcie, to są osoby, które czują się świetnie w problematycznych sytuacjach, w postawianiu fabryk, w tworzeniu systemów, nie boją się tego, że coś nie będzie działać. Tak, to są, jak już powiedziałam, cudowni lekarze, pielęgniarki, osoby, które czują zastrzyk energii. Tak jak wiemy, że używanie naszych talentów powoduje, pobudza produkcję hormonów szczęścia, dla naprawiania powoduje produkcję hormonów szczęścia dostrzeganie problemu, który można potencjalnie naprawić, tak? Bo bez problemu nie ma potrzeby w talencie naprawiania. Kochają znajdować rozwiązania. I tutaj to jest esencja, że oprócz problemu oni widzą rozwiązanie i tym się różnią od ludzi, którzy tylko narzekają i widzą dziurę w całości. Ci, którzy tylko narzekają, oni mówią, co jest nie tak, ale nigdy nie wiedzą, co z tym zrobić. Osoby z talentem naprawiania widzą, co jest nie tak i wiedzą, co z tym zrobić. Jeżeli ten talent jest rozwinięty, nad nim pracują. Naprawianie w swojej pustyni, w swojej piwnicy może wyglądać jako ciągle narzekający człowiek, który potencjalnie może mieć w sobie rozwiązanie, ale jeżeli nie zauważył, że to działa, nie podzielił się z nikim tym rozwiązaniem, może nie mieć świadomości, że ma w sobie tą kontynuację, tak, tego, co postrzega. Nie znoszą postawy zakładającej, że ignorowany problem sam zniknie. <laughs> I słuchajcie, to jest fascynujące, ponieważ są talenty, które wręcz mają potrzebę, tak jak Maximizer, o którym będziemy niedługo rozmawiać, zakładają, że zajmijmy się czymś, co teraz jest dobrze, a to, co jest niedobrze, może samo zniknąć. I teraz wyobraźmy sobie, że mamy w rodzinie czy w zespole dwie osoby z jednym i z drugim talentem. To będzie bum, jeżeli się nie zrozumieją i odpowiednio nie zarządzą swoimi talentami, ponieważ będzie tutaj ciągły clash. Jeden będzie myślał, że trzeba cały czas coś naprawiać, a drugi będzie myślał, nie, skupmy się na tym, co działa, a to się samo naprawi. I tu chodzi o to, gdzie są dziedziny w naszym życiu, tak? Bo są takie dziedziny, gdzie tak to nie działa, tak jak popsuty samochód, popsute zdrowie, Trzeba naprawić, trzeba coś zrobić, a są dziedziny, gdzie faktycznie, jeżeli nie skupimy się na problemie, natomiast zaczniemy podlewać to, gdzie jest pięknie, rzeczy nie tak piękne zaczną też kwitnąć, tak? Tak jak często w wychowywaniu dzieci, czy w treningu psów, tak? Jeżeli się skupimy cały czas na tym, co nie działa, to może nie dojść do takiego pięknego skutku, do którego chcielibyśmy doprowadzić. Na co mogą uważać, na co muszą uważać osoby z talentem naprawiania? Że mogą być postrzegane negatywnie ze względu na powiązanie z problemami, o czym już powiedziałam. I pewnie jeżeli masz ten talent, to doświadczenie to towarzyszyło Ci nieraz, że po prostu niektórzy nie rozumieli Twojej postawy, Twojego podejścia. Dlatego skupiajcie się, ludzie posiadający talent naprawianie, nie na samym postrzeganiu problemu, ale na tym też, że widzicie rozwiązanie i serwujcie może najpierw pierwsze, a potem drugie. Najpierw why, czyli po co, dlaczego chcesz to zrobić, coś, co da człowiekowi nadzieję, a potem dopiero how, czyli jak. Tak jak w teorii Simona Sineka, którą kocham, zacznijmy od po co, dlaczego. I każdy wtedy chce słuchać, każdy talent, każdy typ osobowości, ponieważ dlaczego, po co zawsze przemawia do emocji, pobudza nasze serce, nasz umysł, naszą wyobraźnię i wtedy my możemy zapytać, a jak to zrobić, a dlaczego mamy to zrobić? I wtedy możesz powiedzieć, słuchaj, bo tutaj coś nie działa, ale już masz swojego rozmówcę. Także życzę Ci cudownego życia w spełnieniu, w zrozumieniu swojej mocy wewnętrznej, w byciu prawdziwym sobą, żeby w zarządzaniu talentami, tym, naprawianiem i innymi, które masz w sobie. I tak jak cały czas powtarzam, jeżeli jeszcze nie jesteś ze mną na kanale na YouTube, gdzie mam ogrom wideo na temat spełnienia, radości, prowadzenia, testów Gallupa, talentów, jak je robić, dlaczego, w ogóle dużo. Zapraszam Ciebie tam serdecznie, subskrybuj. Zapraszam Ciebie też na Facebook Taisja Laudy, I Surrender All. Dziel się, komentuj, napisz mi, co dla Ciebie było najważniejsze w tym wideo, co odkryłeś dla siebie. Dzieląc się podsumowaniem ze mną, dajesz też sygnał swojej głowie, że właśnie się nauczyłeś, a za tym idzie rozwój. Tego Ci życzę z całego serca. Pozdrawiam i do zobaczenia. Taisja Laudy. Pa, pa.